Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Sedno Jezusa Chrystusa. Sedno Jezusa Chrystusa rozżarzone jest teraz już do białości. Jest w stanie przyjmować promieniowania płynące prosto od samego Stworzyciela. Jezus Chrystus, Król Królów, Król wszelkiej materii, posiada moc do zasilania wszystkich żywiołów. Moc Jezusa Chrystusa nie ma żadnych ograniczeń i może oddziaływać na wszystkich i wszystko, co się znajduje we wszelkiej materii. Jezus Chrystus poprzez swoją moc zasila i steruje działaniem żywiołów. Moc posiadania jest potrzebna do osądzenia wszystkich ziemskich tworów, które nie podążają drogą do światła. Ziemia będzie oczyszczona z wszelkich ciemności, aby w żaden sposób nie przeszkadzały w budowie Królestwa Tysiącletniego na ziemi. Sedno zasilane jest z bezpośredniego nurtu od Stworzyciela. Następnym kanałem, jakim płynie energia, to nurt Ducha Świętego Imanuela. Potrzebne trzy nurty łączą się w sednie Jezusa Chrystusa, a następnie są transformowane na całą kulę ziemską. Moc posiadana przez Jezusa Chrystusa nie ma żadnych ograniczeń i jest niewyczerpalna, bo przez bezpośrednie połączenie jest cały czas zasilane. Próby oddziaływania przez jakieś ciemne nurty nie mają żadnych szans, aby przeszkadzać w budowie Królestwa Tysiącletniego. Próby ataku ciemnych nurtów ostatnio się nasilają, ale odbijają się od światłej energii i odpadają. Ciemności w ostatnich swoich próbach pokazują, co chciałyby tu na ziemi osiągnąć. Stary porządek przeszedł już do historii i teraz panują prawa Stworzyciela, a na straży stoi Syn Boży, Jezus Chrystus. Wszelkie próby ataków są bezwzględnie niszczone. Zbliża się nieuchronny koniec wszelkich ciemnych nurtów. Na ziemi za chwilę zapanuje tylko światło i wtedy będzie rozkwitało Królestwo Tysiącletnie.